Kobiety mówią, że faceci nigdy nie dorastają, a ich zabawki robią się coraz większe. Coraz większe, spoko. Ale dlaczego coraz cięższe? Tego nie rozumiem. Dzisiaj pogadamy sobie trochę o montażach. Więc zaczynamy. Często zadawanym przez Was pytaniem jest, na co zwrócić uwagę przy zakupie używanego montażu. Jako że przyszedł czas na serwis montaży, więc na podstawie tutaj zgromadzonych mogę Wam powiedzieć, na co zwracać uwagę. I zaczynamy od małego montażu azymutalnego. Jest to montaż firmy Celestron. Kiedyś ta firma wypuściła te montaże nawet z 8-calowym Schmidtem Cassegrainem, co wykorzystywało pełny udźwig tego montażu, ponieważ on jest w stanie pracować maksymalnie z 5 kg. I tutaj musimy zwrócić na dwie rzeczy. Pierwsze to stan silniczków, które tutaj są w tym montażu. Jak one pracują, ponieważ są tu użyte silniczki szczotkowe. Nie tak jak w tym wypadku silniki krokowe, tylko silniki szczotkowe. Więc szczotki się zużywają i musimy wiedzieć, w jakim są stanie. Niestety, kupując taki montaż, musimy się o to zapytać. Jeżeli nie jest wiadomo, musimy sprawdzić. Drugą rzecz, na którą musimy zwrócić uwagę, to te gniazda, a zwłaszcza to, do którego jest podpinany pilot. Ponieważ czasem zużywają się te styki i nie przewodzą poprawnie prądu, a to grozi z tym, że po prostu nasz montaż będzie się rozłączał z pilotem i wyłączał się. Po prostu niby ruszy, niby będzie pracował, gdy zacznie wyszukiwać obiekty i jego prędkość wzrośnie, powiedzmy tam włączyć ta prędkość 7, 8 do 9, po prostu nam się rozłączy i montaż się zatrzyma. Przyczyną tego najprawdopodobniej będzie właśnie zużyte takie gniazdo lub uszkodzony silniczek. I na to musicie zwrócić szczególną uwagę. Niemniej jednak te montaże są nadal produkowane. Zmieniła się nazwa, zmienił się ten ogólny design cały tego montażu, ale jest używany cały czas i produkowany również cały czas. Lecimy dalej.
A na co zwrócić uwagę w montażach paralaktycznych? Dokładnie na to samo. Pokażę Wam to na montażu HEQ 5 Pro. Dlaczego? Bo jest najbardziej popularny w Polsce i mimo tego, że tutaj stoi CM70, to one są montażami paralaktycznymi, więc z zewnątrz może wizualnie wyglądają inaczej, ale działają dokładnie na tej samej zasadzie. Tu mamy jedną oś, drugą oś. Tu mamy jedną oś i tu mamy drugą oś. Tu się obraca, tu się obraca. Ten montaż naprawdę ruszył w Polsce astrofotografię. To właśnie dzięki temu montażowi i teleskopowi ED80 polska astrofotografia ruszyła naprawdę mocnym, dziarskim krokiem naprzód. Teraz ktoś powie, mówi o montażach, a nie zupgrade'ował przekładni na paskową. No, już Wam tłumaczę. To jest przekładnia. I ta przekładnia jest na trybach. Dlaczego nie wymieniłem jej na przekładnię paskową? Z dwóch przyczyn. Przekładnia paskowa ma plus, działa ciszej. Ta strasznie hałasuje. Ale przekładnia zębata jest o wiele bardziej wytrzymała niż przekładnia na pasku. Dlaczego? Nie wiem, chociaż się domyślam. Na przykład w samochodzie mamy rozrząd na paskach. Potrafi przeskoczyć ząb lub dwa i nam samochód przestaje działać poprawnie lub całkowicie. Tutaj ząb, żeby przeskoczył, to musi być ewidentne zaniedbanie. Tutaj musimy również zwrócić uwagę przy ustawianiu tutaj luzu na tych zębach. Przekładnia zębowa, aby działać poprawnie, musi mieć poprawnie ustawiony luz między zębami, ponieważ tutaj wchodzi smar, który się rozprowadza po całości i to on wycisza nam pracę tej przekładni. Jeśli będzie źle ustawiony, to ta przekładnia będzie naprawdę bardzo głośno hałasować. Chociaż, mówiąc szczerze, HEQ Pro czy EQ5 właśnie znane jest z tego, że bardzo mocno hałasuje. Więc poprawne ustawienie luzu międzyzębowego, bo tak to się nazywa, luz międzyzębowy, jest bardzo istotne. I nasmarowanie odpowiednim smarem, a nie jakimś tam long time'em. Long time jest tak samo skuteczny jak piwo bezalkoholowe. Nie działa. Sprawdzałem.
I zwróćcie uwagę jeszcze raz na gniazda przyłączeniowe. W tym wypadku jest ich znacznie więcej. Mamy tutaj pełnego huba i gniazda podłączeniowe. Zwróćcie na to uwagę. No i na koniec. Jaka jest uczciwa cena za używany montaż? Moim zdaniem taki montaż powinien nie kosztować więcej jak 2/3. Jak 2/3, tak, 2/3 ceny nowego. Taka używka nie powinna przekraczać. Dlatego zawsze dogadujcie się, pytajcie i targujcie, a wy możecie mieć naprawdę dobry montaż za nieduże pieniądze. I pamiętajcie o serwisie. Serwisować, przeglądać i nie robić tego samodzielnie, jeżeli nie macie o tym pojęcia. Zawsze oddajcie do serwisu, nie zapłacicie za dużo, ale będziecie mieć pewność, że będzie działać poprawnie. Dlatego, jeśli Wam pomogłem, dajcie suba, łapę i napiszcie w komentarzach, czy w czymś pomogłem. Do usłyszenia. Hej!